Na strychu piekarenki przy piecu do chlebka żyła sobie niezwykła pani Kalarepka. Choć ważyła z niej male, kochała podróże. Niestrasznej były mgły, wichry ani burze. Z każdej wyprawy przepis nowy przywoziła, całą księgę kucharską nimi zapełniła. Lecz razu pewnego, gdy drzemała pod sosną, spotkała się ze stratą niezwykle bolesną. Zazdrosny piekarz, co chciał poznać receptury, wydarł je z księgi i skrył na lonie natury. Kalarepka w rozpaczy na ratunek wola, nowej misji Oskar i Łukasz stawią czoła.
W sławnym mieście Pacanowie tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale.
Cześć panowie, co tu czytacie?
Przygody Koziołka Matołka. Czytałeś w dzieciństwie?
No oczywiście, to były świetne komiksy.
Podobno pierwsze w Polsce.
A to jest ciekawe, ale jeszcze bardziej ciekawe, dokąd dziś pojedziemy?
Łukasz, to otwórz książkę.
Dzień dobry. Słyszę, że zainteresowała Was historia Koziołka Matołka. W Pacanowie nigdy nie byłam, ale jeden z moich przepisów znalazłam w Burbiszkach, gdzie często bywał twórca Koziołka Kornel Makuszyński. Myślę, że to doskonały moment, abyście odzyskali właśnie ten przepis.
Kręta ścieżko, pokaż drogę, zaraz w podróż ruszyć mogę! Gdzie są Burbiszki?
Tutaj są.
Ale przed tym jeszcze są Kleboniszki i Szadów.
Do Szadowa dojedziemy pociągiem. Chodźcie.
Ruszamy!
Kolejową stolicą Litwy można nazwać Radziwiliszki. Tutaj właśnie znajduje się jeden z największych i najstarszych węzłów kolejowych w kraju. Cały rejon ma żyzne gleby, dlatego dobrze rozwija się tu rolnictwo. Nie brakuje tu też starych wiatraków. Turyści mogą podziwiać liczne wzgórza zamkowe, rzeźby, odrestaurowane dwory i parki, a także odwiedzić bagna w Tyrolkach, skorzystać z atrakcji wodnych na jeziorach i licznych tras rowerowych.
Patryk, a jakie masz plany na resztę lata?
Pojechać do Warszawy, do swojej chrzestnej mamy, czytać książki, no wszystko.
A dużo ich masz? Do przeczytania?
4.
A jaki jest twój ulubiony przedmiot w szkole?
Matematyka.
A to może masz jakieś osiągnięcia w matematyce?
Zająłem pierwsze miejsce z kangura.
To szybki test matematyki. 2 plus 7 plus 2.
11.
O, szybko.
Naprawdę szybki jest. A powiedz, czy lubisz sport?
Tak. Futbol.
Masz swój ulubiony klub piłkarski?
Tak. Kiter. Jeszcze Barcelona.
A to twój ulubiony piłkarz jest?
Messi.
A Robert Lewandowski?
Też podoba się.
Czy masz jakieś marzenie, kim byś chciał zostać w przyszłości?
Piłkarzem i malarzem. Będę na gry chodzić i bawić się, a вот malować na swobodnych dniach.
Super!
Super, super masz plany.
O, widzę, za oknem już mamy rejon radziwilijski. Mam nadzieję, że znajdziemy ślady Radziwillów. Idziemy.
Idziemy.
Ajajajajaj, ale ścierpły mi nogi. Dobrze, że już wysiedliśmy.
No fakt, rejon radziwilijski jest naprawdę daleko od Wilna.
Zobaczcie, tam jest studnia.
Studnia na dworcu? A to ciekawe. Ajaj.
Tam coś jest.
Zaraz.
To wszystko?
Co tam mamy?
Układankę.
No, ułóżmy ją. Mhm. Tak.
To chyba tu. To jest krzyż.
Musimy pójść do kościoła.
No tylko do którego?
Tak się składa, że w Szadowie jest kościół Znalezienia Krzyża Świętego. A my znaleźliśmy krzyż. O, jesteśmy na dobrym tropie.
To Oskarze, wskazuj drogę.
Tam.
Renesansowo-barokowy kościół Znalezienia Krzyża Świętego w Szadowie jest jednym z najcenniejszych obiektów sakralnych na Litwie. Został zbudowany w połowie XVII wieku na planie krzyża z półkolistą apsydą i dwiema wieżami. Budynek przebudowano w XIX wieku.
Bardzo ładny kościół. A co dalej?
Chłopcy, chodźcie tutaj.
No właśnie.
Ja coś tu widzę.
O, koperta. Otwieraj.
Co tu mamy? A, czyżby to składniki? O tak, są. Są tu jagody, a to bardzo dobrze, bo właśnie teraz mamy najlepszy sezon na jagody.
Coś tu jest, ale nic nie widać.
To chyba latarka. Poświećmy ją.
A, no, poświećmy.
Młyn, owce, pole, Domy, kościół.
Domy.
Kościół, domy, owce, młyn, wiatrak. Skansen! Wiem, to jest niedaleko, to tam wszystko jest, i kościół, i domy, i owce, i wiatrak.
Panowie, no, jaką mamy listę składników, to ja idę sobie po produkty, a wy marsz do skansenu.
Zgoda. Patryk, idziemy.
W skansenie w Kleboniszkach możecie zobaczyć, jak wyglądało wiejskie życie w XIX i na początku XX wieku. Znajdziecie tu autentyczne chaty i budynki gospodarcze, a wokół nich pięknie odtworzone ogrody. Na wystawie można zobaczyć narzędzia codziennego użytku. Są to także wędrowny teatr i stary wiatrak, który zbudowano w 1884 roku.
Jak myślisz, Oskarze, czy on nadal działa?
Teraz nie, ale kiedyś miał <laughs> dużo roboty. Zobacz, jakie ma długie skrzydła. Idziemy do środka?
Idziemy.
Kto pierwszy, ten lepszy. Aaaa! O, zobacz! Właśnie tu młynek wsypywał ziarno i ziarno po ziarenku padało tu w dół, mieliło się i wtedy wypadała <gasps> koperta!
Mąka!
Tak, mąka wypadała, ale tu jest koperta. O, patrz, coś tu mamy. Kolejna zagadka. Trzymaj. Tak. Wykreśl nazwy budynków w skansenie. No, szukamy.
Stodoła.
Tak.
Wiatrak.
Tak.
Chalupa.
Chalupa.
Łaźnia.
Tak, to ja lubię.
Szopak. Spichlerz. Kuźnia.
Tak. Jakie litery nam zostały? D, W. C, H. Co mamy?
Dwór w Burbiszkach.
Tak, dziś już o nim mówiliśmy. Idziemy w dół.
Jeżeli w Kleboniszkach widzieliście, jak wyglądało wiejskie życie na Litwie w XIX i XX wieku, to w Burbiszkach możecie zobaczyć, jak mieszkała i żyła szlachta. Dwór należał do rodziny Burbów, od której nazwiska nazwę zapożyczyła cała miejscowość. W XIX wieku należał do rodu Bażeńskich, którzy przebudowali w stylu neoromantycznym i neogotyckim. Dziś organizowane są tu koncerty muzyki kameralnej, wiosny poezji, a w maju święto tulipanów.
Czy Kornel Makuszyński naprawdę tu przyjeżdżał?
Tak. Na początku XX wieku Burbiszki odwiedzali znani działacze społeczni, na przykład Jonas Basanavičius. Kornel Makuszyński też był częstym gościem tutaj, ale pokochał nie tylko to miejsce, ale i córkę gospodarza, Emilię Bażeńską. Po ślubie kilka lat mieszkali tutaj. Któryś ich pokój był, nie wiem już teraz.
Szkoda, że Koziołek Matołek nie szedł do Burbiszek. Miałby tu swój pomnik.
Tak, szkoda. Ale jest tu pomnik innego słynnego polskiego pisarza. Chcesz zobaczyć?
Tak.
Idziemy.
Oto pierwszy pomnik Adama Mickiewicza na Litwie. Wyrzeźbił go Kazimierz Ulański na zamówienie Michała Bażyńskiego, gospodarza tego dworu. Ciekawe, czy Kornel Makuszyński widział ten pomnik. Jeżeli...
Nie wiem, ale widzę coś dziwnego.
O! Przepraszam, wieszczu?
Skażę, to jest przepis.
Rzeczywiście. Słyszę garnki Łukasza. Idziemy, znajdziemy go. Słyszymy, słyszymy, Łukasz, już.
O, usłyszeliście nareszcie.
No już w drugim końcu dworu słyszeliśmy już ciebie. Cześć!
No, dajcie zgadnę, przepis chyba znaleźliście.
Znaleźliśmy, ale musisz powtórzyć.
Voilà.
Put Terleckiu Burbiszkise buta Burbiszkise ir pati put Terleckienė gimė.
P, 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 p.
A ten łamaniec językowy każdy pies w Burbiszkach może powtórzyć. Dobra, trzymaj.
No zobaczmy, co tu mamy. Tak. Zupa jagodowa z zacierkami.
Na zimno.
To po prostu świetny letni przepis.
I po prostu zacierka.
Cóż, plecaki.
Okej.
I do roboty. To jest tak, jak nam mówi przepis, najpierw musimy zagotować wodę, a wody mamy tu dokładnie 1,5 litra. Niech to się gotuje, a my zróbmy te słynne zacierki. Czyli mamy tu taką misę, do której trzeba wbić 2 jajka. Tak. Wiesz co bardzo dobrze zrobił, bo jajka poprawnie rozbija się o stół, a nie o krawędź właśnie miski.
A co jeżeli ludzie korzystają z noża?
A rozumiesz, kiedy tak rozbijesz, to cała łuska trafia do środka i wtedy często jajko rozbija się z luską, a w taki sposób łuska pozostaje na zewnątrz i wbijesz bez łuski. Teraz do tego trzeba dodać 6 łyżek mleka. W domu często gotujesz?
Nie bardzo.
Co w domu na przykład przygotowujesz? Jakie potrawy?
2,
Parówki, tam kanapki robię sam.
3,
6 równo.
Równo 6? Tak.
6, okej.
Teraz mamy tu trzepaczkę i trzeba to wszystko tak dobrze wymieszać. A tam mamy trochę soli i też te zacierki trzeba dobrze doprawić solą. No czyli taka szczypta. Jeszcze daj mi tu sól, no bo będziemy gotowali zimną zupę. To dziwnie brzmi.
Bardzo.
Zimna zupa, którą się gotuje. Będziemy to wszystko robili w wodzie, którą trzeba trochę doprawić solą, dla lepszego smaku.
Bo taka zupa to, wiecie, najlepszy przepis na lato. Mamy gorące dni, robimy szybko taką zupę z jagód, czyli z czarnic. Wstawiamy do lodówki, schladza się i później jemy to, zajadamy się, objadamy się. Jest po prostu podobno kanikar.
Czy możemy powiedzieć, że to słodki wariant chłodnika?
Wiesz co możemy?
Taki chłodnik deser.
Chłodnik deser najbardziej aktualny na przełomie lipca i sierpnia, bo wtedy mamy najwięcej jagód po prostu. Mamy tam mąkę, którą teraz musimy tu dodać i dodajemy dokładnie 6 łyżek. Czyli 6 łyżek mleka, 6 łyżek mąki.
Raz, dwa i sześć.
Trzeba to wymieszać. I tu wiecie, każda mąka jest trochę inna. Jeżeli widzimy, że ciasto jest za rzadkie, to dodajemy trochę więcej mąki. Więc nasze widocznie jest za rzadkie.
A co znaczy za rzadkie?
No bo widzisz, ciasto jest takie płynące, a my potrzebujemy ciasta, które trzyma swoją formę.
Czyli takie, tak?
Tak, czyli takie ciasto. Bardzo dobrze.
O, to już ciasto, które trzyma swoją formę.
No i teraz opowiem, co to takiego zacierki. Zacierki to takie niczym kluski, które po prostu wrzuca się do wody, one się gotują i następnie je się to tak w postaci zupy. Te właśnie zacierki, które są w jakiejś cieczy.
Czym się różni od zwykłych klusek?
No, bo kluski zazwyczaj trzeba trochę uformować. A takie zacierki wystarczy, że wymieszamy ciasto i łyżką będziemy wrzucali do wody. Myślę, że już możemy działać, bo woda w garnku zaczyna wrzeć. Najpierw łyżkę musimy zanurzyć do wody, wziąć małą porcję ciasta i z powrotem do wody. I widzisz, takie formują się zaciereczki. Patryk, chcesz spróbować?
Tak.
Proszę. Czyli już w wodzie zanurzona porcja ciasta.
Śmiało.
Tak, śmiało, śmiało. I wrzucaj do wody. Lup. No i voilà. I takie kluseczki, zaciereczki wrzucamy do wody i czekamy, aż wypłyną na powierzchnię. Teraz tak, czekamy, aż wypłyną na powierzchnię i wtedy będziemy dodawali czarnicę. Teraz zagadka. Chcesz zagadkę?
Kolejny.
Czym się różni czarnica od jagody?
Czarnica większa, jagoda mała.
Mam wariant.
No, rzucaj.
Czarnica to jest danie, a jagoda to jest jagoda.
Nie, czarnica jest na Wileńszczyźnie, a jagoda jest w Polsce.
A, no bo Polacy w Polsce na czarnice nasze wileńskie mówią jagoda.
Dokładnie, właśnie o to chodziło. Już tu w garnku wszystko ładnie wrze i w tym momencie do środka dodajemy jagody. Tylko przedtem trzeba je szybciutko utrzeć, aby szybciej się ugotowały. Więc proszę ci, wręczam łyżkę.
Chodzi legenda, że kiedyś to robiono na boso. Jak we Włoszech z winogronem, u nas z jagodą.
W Burbiszkach?
W Burbiszkach, tak.
Dobrze z tym poradziłeś. Trochę jagody puściły sok. I teraz je wrzucamy do naszego garnka. Czyli tak. Łop, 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 łop. I czekamy, aż to wszystko się zagotuje, a jagody zmiękną.
Cały czas mówię, że to zupa na zimno, ale cały czas woda wrze. Kiedy przyjdzie chłód?
<laughs> No, chłód przyjdzie za chwilę. Uwierz mi, będzie naprawdę zimno. Zobaczysz, co my tu zrobimy.
Dobra.
Mówiłeś, że robisz domowe parówki, umiesz zrobić jajecznicę. A co sam lubisz najbardziej jeść?
Burgery.
A to z takich zwyczajnych dań w domu, co mama robi, co najbardziej czekasz? Idziesz z szkoły i myślisz, żeby mama tylko to zrobiła.
Kotlety z makaronem.
Kotlety z makaronem.
No, wyrafinowany smak masz.
Każda mama ma swój przepis na swoje kotlety i na swój makaron.
Jak mówi moja mama, kotlety firmowe. <laughs>
Patent zapisany.
Tak, już tu w garnku, za chwilę wszystko zawrze, ale ta zupa bez cukru nie będzie tak smaczna. Więc dodajemy 4 łyżki cukru i też dla lepszego smaku trochę wanilii. Tu mamy taką jedną łyżkę właśnie tej pasty z wanilii, ale nie jest to dodatek obowiązkowy. On po prostu wzbogaci smak zupy na zimno. Blop, blop,
2,
blop.
3.
I teraz razem blop mówimy.
Blop.
Blop.
4.
O, i tu już widzę, że kluski, czyli zacierki, po trochu zmieniają kolor. No i wszystko. Zupa jest gotowa, ale to nie jest zupa zimna. Ale jest na to sposób. Więc zdejmujemy nasz garnek z ognia, bierzemy lód i musimy lód posypać solą. Bo tak jest, kiedy na lód wsypujemy sól, że lód o wiele szybciej nam coś chłodzi. Takiego lodu z pewnością nie wsypiemy właśnie tu do środka, ale jak ustawimy garnek tu, to on nam naprawdę szybko wystygnie. Czas od czasu będziemy tą zupę mieszali i czekali, aż się wystudzi.
Taka zimna zupa pasuje na lato.
No, zgadzam się. Wiesz co, jeszcze będzie lepiej smakowała, jeżeli do środka wciśniemy trochę soku z cytryny.
Czy zupa jest już zimna, bo czekamy całe 2 minuty.
Tak, jest zimna.
A, okej.
No to czas na degustację. To czyli tak, miseczki panom,
Łyżeczki panom.
łyżeczki, więc trochę zacierek, trochę jagód, żeby naprawdę się najeść. I taką zimną zupę dla najlepszej ochlody najlepiej jeść z jedną łyżką kwaśnej śmietany. Więc po łyżce do zupy. Blup. Próbujemy.
Widzę według twojego kolorowego uśmiechu, że smakuje ci.
To smaczne.
To naprawdę bardzo dobra zupa i nawet myślę, że w tym sezonie już chłodnika nie będę jadł. Będę jadł zimną zupę jagodową.
Patryk, dziękujemy ci za dzisiejszą przygodę i za te szczere uśmiechy, jakimi nas obdarzyłeś.
Dziękuję za powody do śmiechu.
A my żegnamy się z wami, kochani widzowie, i mówimy do zobaczenia za tydzień. I koziołki, pamiętajcie, po drodze do Pacanowa zajrzyjcie do Burbiszek. Tu na was zawsze czekają.
Pa, pa!